Dobra, nagrywanie jest włączone.
No to musisz tak bliżej podejść do mnie, tak żebym był na tym, wiesz?
No jesteś wyraźnie, no.
To idę tu. Witam Państwa serdecznie, witam wszystkich amigowców. Zapraszamy na najbliższym czasie na spotkanie Archikomp.
O, okej, nie?
Dobrze? No dobra.
No i idziemy dalej, nie?
Idziemy dalej. Zapraszam. Znaczy nie, no może... O, dobra. To, yy, yy, weź to yy, wyłącz.
Nie, leci.
Nie, nie, wyłącz.
Niech leci.
Nie, bo ja bym chciał później...
Leci.
Dobra, to idziemy. Zapraszamy. Idziemy. Organizujemy w to w Centrum Organizacji Pozarządowych w Zabrzu. Zapraszam.
O.
Teraz znajdujemy się tutaj. Znajdujemy się w środku w C O P ie, czyli Centrum Organizacji Pozarządowych. Tutaj jest dostęp, mamy toalety, toaletę damską, toaletę męską. Idziemy do góry po schodach.
Czekaj.
Jesteśmy tutaj właśnie na głównej sali. Tutaj do dyspozycji osób, jak to by, przebywających mamy kuchnię, małą salę, dużą salę.
Przebywających.
Tutaj mamy szwedzki stół. No i tutaj
Pokaż szwedzki stół jeszcze.
szwedzki stół.
I możliwo.
I zapraszamy w najbliższym czasie na kolejną imprezę Archikomp w Zabrzu w C O P ie na, na ulicy Brodzińskiego cztery.
Komu? Pokaż aneks.
Dobrze.
Tutaj, tutaj mamy kuchnię, jest dostęp, także mamy tutaj taki aneks, aneks kuchenny, jest czajnik, jest herbata, kawa, można sobie zrobić coś do jedzenia. Teraz idziemy na małą salę. Tutaj jest też mała sala, mamy małą salę, na której można zrobić też party, jak jest mniej osób. Także zapraszamy na Archikomp. Yy...
I gitara.
I tyle.
No i tyle.
I tyle. Dobra, ja to zmontuję później jakoś tam. I zrobię jeszcze takie kółko, nie? Nie, ja tak myślę, że wiesz, możemy przyjść tu, Roman, i zrobić taki filmik, film, wiesz.